Poprosiłam sztuczną inteligencję o symulację walki kun i jamników. Dałam jej całkowitą dowolność w stworzeniu miejsca, okoliczności, przebiegu, umiejętności. Oto jaką historię mi opowiedziała. Jamniki to pięć osobników, które są pod wpływem alkoholu, o obniżonej zręczności, z zwiększoną agresją. Wypiły za dużo piwa w pobliskim barze i postanowiły poszukać zwady w galerii handlowej. Zaczęły zaczepiać i gryźć ludzi, zwierzęta i przedmioty, nie zważając na konsekwencje. Są głupie i bezmyślne, ale też silne i wytrzymałe. Spośród galerii handlowych wybieram galerię w Gdańsku, ponieważ ma ciekawą nazwę i lokalizację. Uważam, że będzie to dobre miejsce na starcie agresywnych jamników i kun, ponieważ jest duże i zatłoczone, co stworzy wiele możliwości i wyzwań dla obu drużyn. Kuny to trzy osobniki o średniej wielkości, z wysoką zręcznością i doskonałym węchem. Przyszły do galerii handlowej, aby znaleźć coś do jedzenia i zabawy. Znalazły dwanaście filiżanek kawy, które ktoś zostawił na stole w kawiarni. Wypiły je wszystkie i poczuły się pobudzone i pewne siebie. Są sprytne i zwinne, ale też łase i ciekawskie. Jamniki i kuny spotykają się na pierwszym piętrze galerii handlowej, gdzie znajduje się kino. Jamniki zobaczyły plakat filmu Kuny w akcji i poczuły się obrażone i zazdrosne. Postanowiły zniszczyć plakat i zaatakować wszystkie kuny, które zobaczą. Kuny zauważyły jamniki i poczuły się zagrożone i wyzwane. Postanowiły bronić się i pokazać jamnikom, kto tu rządzi. Zaczyna się starcie agresywnych jamników i kun. Jamniki i kuny rzucają się na siebie, rozpoczynając walkę na zęby i pazury. Jamniki próbują ugryźć i szarpać kuny, a kuny próbują zadrapać i ugryźć jamniki. Walka jest zacięta i głośna, przyciągając uwagę ludzi, którzy są w kinie lub w pobliżu. Niektórzy ludzie krzyczą i uciekają, inni robią zdjęcia i nagrywają filmy. Walka jest nierówna, ponieważ jamniki mają przewagę liczebną i siłową, a kuny są w mniejszości i słabsze. Jednak kuny mają przewagę zręcznościową i węchową, co pozwala im unikać niektórych ataków jamników i wykorzystywać elementy otoczenia. Kuny używają swoich pazurów, aby rozerwać plakat filmu Kuny w akcji i rzucić go na jamniki, zasłaniając im widok i odwracając uwagę. Następnie kuny biegną do kina, gdzie znajdują schronienie i broń. Jamniki gonią za kunami, nie zważając na nic innego. Wchodzą do kina, gdzie jest ciemno i głośno. Nie widzą i nie słyszą dobrze, co utrudnia im znalezienie i zaatakowanie kun. Kuny natomiast widzą i słyszą dobrze, co ułatwia im ukrywanie się i atakowanie jamników. Kuny znajdują popcorn, który leży na podłodze i na fotelach, i zaczynają nim rzucać w jamniki, drażniąc je i denerwując je.
Następnie kuny znajdują trzy D okulary, które leżą na stolikach i na parapetach i zakładają je na swoje oczy, zwiększając swoją ostrość wzroku i zdolność dostrzegania głębi. Jamniki i kuny kontynuują walkę w kinie, gdzie jest ciemno i głośno. Jamniki próbują znaleźć i zaatakować kuny, a kuny próbują się ukrywać i atakować jamniki. Kuny mają przewagę zręcznościową i węchową, co pozwala im unikać niektórych ataków jamników i wykorzystywać elementy otoczenia. Jamniki mają przewagę liczebną i siłową, co pozwala im zadawać większe obrażenia kunom i niszczyć sprzęt. W pewnym momencie jedna z kun ucieka od jamnika i biegnie do ekranu, gdzie jest wyświetlany film Kuny w akcji. Kuna widzi, że na ekranie są pokazywane sceny walki i pościgów z udziałem kun i innych zwierząt. Kuna wpada na pomysł, że może wykorzystać film jako broń i zmylenie. Kuna zaczyna naśladować ruchy i dźwięki kun z filmu, chcąc zrobić wrażenie na jamnikach i zdezorientować je. Następnie kuna zaczyna rzucać w jamniki popcornem, który jest podświetlony przez projektor, chcąc oślepić je i zranić je. Jamniki są zaskoczone i zdezorientowane przez zachowanie i ataki kuny. Nie wiedzą, która kuna jest prawdziwa, a która jest z filmu. Nie mogą się skupić na walce, ponieważ są rozproszone przez obrazy i dźwięki z ekranu. Nie mogą też dobrze widzieć, ponieważ są oślepione przez popcorn, który leci w ich stronę. Jamniki zaczynają się cofać i uciekać, chcąc wyjść z kina i znaleźć lepsze miejsce do walki. Kuna na ekranie jest zadowolona i dumna ze swojego pomysłu i wykonania. Uważa, że pokonała jamniki i zmusiła je do ucieczki. Kuna zaczyna śmiać się i wiwatować, chcąc się pochwalić przed swoimi kolegami i publicznością. Niestety kuna nie zauważa, że jeden z jamników nie uciekł, tylko się schował za fotelem. Jamnik jest zły i spragniony zemsty. Jamnik wyskakuje z ukrycia i skacze na ekran, chcąc ugryźć kunę. Ekran jest jednak zbyt wysoki i zbyt mocny i jamnik nie może się do niego dostać. Jamnik zaczyna drapać i szarpać ekran, próbując go rozerwać. W rezultacie ekran się przerywa i zapala, powodując pożar i wybuch. Jamniki i kuny słyszą wybuch i widzą pożar i zdają sobie sprawę, że sytuacja jest poważna i niebezpieczna. Muszą szybko opuścić kino, zanim zginą lub zostaną złapane przez ochronę galerii. Jamniki i kuny zapominają na chwilę o swojej walce i zaczynają szukać wyjścia. Niektóre z nich próbują wrócić do głównego wyjścia, gdzie były wcześniej, a inne próbują znaleźć inne wyjścia, takie jak awaryjne drzwi, okna lub wentylacja. Niektóre z nich uciekają z powodzeniem, a inne zostają uwięzione lub ranne przez pożar i ochronę galerii. Dwie kuny i trzy jamniki udaje się wydostać z kina i dotrzeć do głównego wyjścia, gdzie czeka na nich tłum ludzi i policja.
Jedna kuna i dwa jamniki nie mają tyle szczęścia i zostają zamknięte w kinie, gdzie są otoczone przez ogień i dym. Ochrona galerii próbuje ugasić pożar i ewakuować zwierzęta, ale ma problemy z dostaniem się do kina, ponieważ mają grupę inwalidzką, przez którą utknęła w windzie. Walka jest przerwana, ponieważ jamniki i kuna muszą stawić czoła nowemu zagrożeniu i wyzwaniu, czyli policji i pożarowi. Jamniki i kuny, które uciekły z kina, muszą unikać aresztowania i schwytania przez policję i ludzi, którzy chcą im pomóc lub zrobić im krzywdę. Jamniki i kuna, które zostały w kinie, muszą przetrwać i wydostać się z pożaru, licząc na pomoc ochrony galerii lub swoich kolegów. Niektóre z nich walczą o życie i wolność, a inne poddają się i rezygnują. Wśród jamników i kun, które uciekły z kina, panuje chaos i nieporozumienie. Nie wiedzą, co się stało z ich kolegami, którzy zostali w kinie i czy żyją, czy nie. Nie wiedzą też, co zrobić teraz i czy kontynuować walkę, czy zawrzeć pokój. Niektóre z nich chcą się zemścić i zaatakować policję i ludzi, a inne chcą się poddać i prosić o pomoc i litość. Niektóre z nich chcą wrócić do kina i pomóc swoim kolegom, a inne chcą uciec z galerii i znaleźć bezpieczne miejsce. Nie ma jednomyślności ani porozumienia, tylko konflikt i niezgoda. Jamniki i kuny, które uciekły z kina, dzielą się na dwie grupy: agresywną i pokojową. Agresywna grupa składa się z dwóch jamników i jednej kuny, które są zbyt dumne i uparte, aby się poddać i prosić o pomoc. Pokojowa grupa składa się z jednej kuny i jednego jamnika, które są zbyt zmęczone i przestraszone, aby kontynuować walkę i ryzykować życie. Agresywna grupa postanawia zaatakować policję i ludzi, chcąc się wybić i uciec z galerii. Pokojowa grupa postanawia poddać się policji i ludziom, chcąc się poddać i uzyskać pomoc. Walka jest nierówna i beznadziejna, ponieważ agresywna grupa jest w mniejszości i słabsza, a pokojowa grupa jest w większości i silniejsza. Policja i ludzie są dobrze przygotowani i uzbrojeni, a także współpracują i pomagają sobie nawzajem. Agresywna grupa używa swoich zębów i pazurów, aby ugryźć i zadrapać policjantów i ludzi, a także przedmiotów, które znajdują w galerii, takich jak wózki sklepowe, farby w sprayu, chmury dymu, wózki ogrodnicze, fontanna czekoladowa i dynamiczne oświetlenie, aby zaszkodzić i zmylić policję i ludzi. Pokojowa grupa nie stawia oporu i nie broni się, tylko leży na podłodze i macha ogonami, próbując wyrazić swoją poddanie i skruchę. Policja i ludzie podchodzą do pokojowej grupy i próbują się z nią porozumieć i uspokoić. Policja i ludzie używają swoich głosów i gestów, aby mówić i pokazywać pokojowej grupie, że nie chcą im zrobić krzywdy, tylko pomóc im i zabrać ich do weterynarza i schroniska. Walka jest zakończona, ponieważ pokojowa grupa się poddała, a policja i ludzie nie chcieli walczyć.
Policja i ludzie są zadowoleni i ulgę, że udało się uniknąć większej tragedii i konfliktu. Pokojowa grupa jest smutna i przestraszona, ale też wdzięczna i ulgę, że udało się uniknąć większego bólu i cierpienia. Policja i ludzie zabierają pokojową grupę z galerii i kierują się do weterynarza i schroniska, gdzie będą się zajmować ich stanem zdrowia i losem. Wśród jamników i kun, które zostały w kinie, panuje walka o przetrwanie. Nie wiedzą, co się stało z ich kolegami, którzy uciekli z kina i czy żyją, czy nie. Nie wiedzą też, co zrobić teraz i czy kontynuować walkę, czy zawrzeć pokój. Niektóre z nich chcą się zemścić i zaatakować ochronę galerii, a inne chcą się poddać i prosić o pomoc i litość. Niektóre z nich chcą uciec z kina i galerii i znaleźć bezpieczne miejsce, a inne chcą zostać w kinie i galerii i walczyć o swoje życie. Wśród jamników i kun, które uciekły z kina, panuje walka o zwycięstwo. Nie wiedzą, co się stało z ich kolegami, którzy zostali w kinie i czy żyją, czy nie. Nie wiedzą też, co zrobić teraz i czy kontynuować walkę, czy zawrzeć pokój. Niektóre z nich chcą się zemścić i zaatakować policję i ludzi, a inne chcą się poddać i prosić o pomoc i litość. Niektóre z nich chcą wrócić do kina i pomóc swoim kolegom, a inne chcą uciec z galerii i znaleźć bezpieczne miejsce. Ostatecznie z jamników i kun, które zostały w kinie, przeżywa tylko jeden z każdej drużyny. To ostatni jamnik i ostatnia kuna, którzy są zbyt dumni i uparci, aby się poddać i prosić o pomoc. To oni stoczą ze sobą finałowy pojedynek, z którego jeden wyjdzie zwycięsko i padną zwycięskie słowa. To oni zdecydują o losie swoich drużyn i całego starcia. Jeden jamnik nie zdążył uratować się z płonącego kina. Przetrwańcy spotykają się na trzecim piętrze galerii handlowej, gdzie znajduje się park linowy. To idealne miejsce na finałowy pojedynek, ponieważ jest wysokie i niebezpieczne, a także pełne przeszkód i możliwości. Jamnik i kuna rzucają się na siebie, rozpoczynając walkę na zęby i pazury. Próbują ugryźć i szarpać się nawzajem, a także skakać i biegać po linach, platformach i mostkach, próbując zrzucić się nawzajem na dół. Walka jest zacięta i głośna, przyciągając uwagę ludzi, którzy są na trzecim piętrze lub w pobliżu. Niektórzy ludzie krzyczą i uciekają, inni robią zdjęcia i nagrywają filmy. W końcu jamnik i kuna dochodzą do ostatniej platformy, która jest najwyższa i najbardziej niestabilna. To tu rozstrzygnie się finałowy pojedynek, który zadecyduje o zwycięstwie i porażce. Jamnik i kuna stają naprzeciwko siebie, patrząc sobie w oczy. Są zmęczeni i ranni, ale też zdeterminowani i pewni siebie. Zaczynają się wyzywać i prowokować, chcąc podkopać morale i zastraszyć przeciwnika. Mówią sobie nieco dziwne, ale wyrażające dumę z wygranej słowa. Jamnik wyszczekuje.
Jesteś tchórzem i frajerem, kunie. Nie masz szans ze mną, bo jestem najsilniejszy i najodważniejszy jamnik na świecie. Pokonałem już wszystkie twoje koleżanki, a teraz pokonam ciebie. Nie uciekniesz i nie schowasz się, bo cię dopadnę i zjadę. Będziesz moim obiadem, kunie. Kuna wrzeszczy. Jesteś głupcem i bufonem, jamniku. Nie masz szans ze mną, bo jestem najsprytniejsza i najzwinniejsza kuna na świecie. Pokonałam już wszystkich twoich kolegów, a teraz pokonam ciebie. Nie zranisz i nie zaszkodzisz mi, bo cię uniknę i pokonam. Będziesz moją zabawką, jamniku. Fajterzy skaczą na siebie, rozpoczynając ostatnią rundę walki. Gryzą i drapią się nawzajem, próbując zadać decydujący cios. Walczą z furią i zaciętością, chcąc zakończyć walkę i ogłosić zwycięstwo. Walczą z równą siłą i zręcznością, nie dając sobie żadnej przewagi ani szansy. Platforma zaczyna się chwiać i trzeszczeć pod wpływem ich ruchów i ciężaru. Platforma nie wytrzymuje i pęka, wysyłając ostatniego jamnika i ostatnią kunę w przepaść. Jamnik i kuna nie mają czasu ani sposobu, aby się uratować. Zwierzęta lecą z wielkim hukiem i błyskiem na dół galerii handlowej, gdzie są otoczeni przez szkło, metal i ludzi. Jamnik i kuna nie przeżywają upadku i giną na miejscu. Na miejsce dobiega jeszcze ratownik medyczny i sprawdza funkcje życiowe, żeby przekazać głównemu sędziemu, który z wojowników przeżył i ostatecznie, która drużyna wygrała batalię. Niestety ratownik potwierdza dwa zgony na miejscu. Finałowe starcie jest zakończone, ponieważ ostatni wojownicy zginęli, nie wyłaniając zwycięzcy ani przegranego. Nie ma żadnych zwycięskich słów ani okrzyków, tylko cisza i smutek. Nie ma żadnej chwały ani honoru, tylko śmierć i zniszczenie. Nie ma żadnego sensu ani celu, tylko tragedia i bezsens. Ostatecznie starcie agresywnych jamników i kun w galerii kończy się remisem i klęską. Nie ma żadnego zwycięzcy ani przegranego, tylko ofiary i straty. Nie ma żadnego rozwiązania ani porozumienia, tylko konflikt i niezgoda. Nie ma żadnego zadowolenia ani ulgi, tylko zło i cierpienie. Starcie agresywnych jamników i kun w galerii w Gdańsku trwało sześć godzin i składało się z czterech starć i jednego finałowego starcia. W starciu wzięło udział pięć jamników i trzy kuny, które były podzielone na dwie drużyny: agresywną i pokojową. W starciu zginęły dwa jamniki i jedna kuna, a trzy jamniki i dwie kuny przeżyły i uciekły. Nie wyłoniono zwycięzcy ani przegranego, ponieważ ostatni jamnik i ostatnia kuna zginęli w finałowym starciu, kończąc starcie remisem i klęską.
Starcie agresywnych jamników i kun w galerii spowodowało wiele szkód i strat, zarówno dla zwierząt, jak i dla ludzi. Starcie spowodowało pożar, zalanie i zawalenie części galerii handlowej, niszcząc sprzęt, meble i towary. Starcie spowodowało też wiele rannych i zaniepokojonych ludzi, którzy byli świadkami lub ofiarami starcia. Starcie spowodowało też wiele negatywnych emocji i reakcji, takich jak strach, gniew, smutek, litość i nienawiść, zarówno wśród zwierząt, jak i ludzi. Starcie spowodowało też wiele pytań i problemów, takich jak dlaczego jamniki i kuny się starły, kto jest odpowiedzialny za starcie, jak zapobiec podobnym starciom w przyszłości i co zrobić z ocalałymi jamnikami i kunami. Nie wiadomo, co się z nimi stało później i czy wróciły do swoich domów, czy nie.
Całe opowiadanie jest fikcją wymyśloną przez A I. Dajcie znać, czy takiej formy przedstawienia dobrze wam się słucha, a dla zachęty komentarz z najwyższą liczbą polubień zostanie zasymulowany w następnej historii. Słuchaj fikcji.